Laskowiec to miejscowość, która liczy prawie 1300 mieszkańców i jest trzecią pod kątem wielkości na terenie gminy Rzekuń. Tutaj jest zbudowany żłobek samorządowy, który będzie liczył 15 dzieciaczków, także będzie można z niego korzystać, ale też powstanie potężny węzeł kuchenny, z którego będzie korzystał żłobek, jak również ta placówka oświatowa. Do żłobka samorządowego w miejscowości Laskowiec będzie mógł uczęszczać 15 maluchów, nie tylko z samego Laskowca, ale też z całego regionu. Przypomnę tylko, że jest to trzeci żłobek samorządowy, który my tutaj oddajemy na terenie gminy Rzekuń. Pierwszy powstał w samej miejscowości Rzekuń i on liczy 75 miejsc. Kolejny powstał w miejscowości Dzbenin na 22 dzieciaczków, które już uczęszcza do tego żłobka samorządowego i ten w miejscowości Laskowiec dla 15 dzieci. Zwróćcie Państwo uwagę na to, że staraliśmy się rozlokować te żłobki samorządowe zarówno w centrum gminy Rzekuń, jak również na zachodniej i wschodniej części, tak żeby dostęp do tych żłobków był równomierny, jeżeli chodzi o osoby, które korzystają właśnie z takiej opieki. Jeżeli chodzi o zapewnienie standardów, to staramy się, żeby żłobki samorządowe na terenie gminy Rzekuń zarówno w Laskowcu, w Dzbeninie, jak i w Rzekuniu miały taki sam standard. Ta budowa, która dzisiaj jest realizowana, jest dla nas bardzo ważna, ponieważ Laskowiec to miejscowość, która liczy prawie 1300 mieszkańców. Zadbaliśmy o tę infrastrukturę sportowo-rekreacyjną, ale też taką właśnie dla rodzin z dzieciaczkami, tak żebyście Państwo mogli w pełni korzystać z takiej infrastruktury wybudowanej przez gminę Rzekuń. Przypomnę, że otrzymaliśmy dofinansowanie zewnętrzne z programu Maluch Plus, a całość inwestycji opiewa na ponad 2 miliony złotych.